Jak pan ocenia dzisiejsze zmiany w zarządzie powiatu rawskiego?
Zmiany wynikają z wyraźnych przepisów prawa, czyli ustawy o ograniczeniu prowadzenia działalności gospodarczej przez osoby pełniące funkcje publiczne. Ustawa ta zabrania członkom zarządu powiatu, między innymi członkom zarządu powiatu, prowadzenia działalności gospodarczej. No i to jest jakby wyraźne zapisy prawa. Wyraźne zapisy prawa spowodowały konieczność dokonania tych zmian.
No i jak pan ocenia, co zmieni się to w zarządzie powiatu rawskiego, poza oczywiście zmianami typowo personalnymi?
No i jeżeli chodzi o funkcjonowanie samego zarządu powiatu, no to nie oczekuję jakiejś zmiany. Jeżeli chodzi o jego pracę, czy o politykę, którą prowadzi zarząd, którą będzie prowadził zarząd powiatu. Chciałem się tylko odnieść jeszcze tutaj do głosów, które padały tutaj na sesji odnośnie oceny przepisów prawa, że one są dyskryminujące. No, przepisy prawa są dla każdego takie same. Niestety przepisów prawa trzeba przestrzegać. W przypadku tych członków zarządu, którzy dzisiaj rezygnują i ich rezygnacja została przyjęta przez Radę, byłem przekonany, że decydując się na członkostwo w zarządzie, złożyli rezygnację, czy przekazali, przepisali swoją działalność gospodarczą na inne osoby. Tego nie zrobili i dlatego też dzisiejsze zmiany w składzie zarządu.
Czy pana zdaniem będzie to pociągać jakieś konsekwencje, że przez rok członkami zarządu były osoby, które nie powinny nimi być?
Ja mam dużą wątpliwość co do legalności uchwał podjętych przez zarząd przez ten okres. Jednak jakby nie było, 2 na 5 członków zarządu zasiadało tam nielegalnie i w sposób sprzeczny z zapisami ustawy.